Witam Was, moi drodzy, w nowym vlogu na moim kanale. Przychodzi Tosia, tak się spotykamy, powiem, że już długo się nie widziałyśmy. Takie spotkanie. I moi drodzy, teraz ja wam pokażę. Zobaczcie. Arbuz. Ostatnio jak zobaczyłam arbuza, od razu go musiałam kupić. W sensie były wcześniej, ale jak przyszła na niego taka ochota. Dajcie znać, czy wy też lubicie arbuzy i czy też właśnie jeszcze przed wakacjami teraz mam nagle przy taką ochotę na te arbuzy. Powiem wam, że jak je zobaczyłam i było się tak ciepło, no to stwierdziłam, że jednak arbuz musi być, bo to się będzie kojarzy z latem, ale wtedy właśnie było ciepło, to dzisiaj też arbuzik wpada, więc idę go kroić. A wy zostawcie łapki w górę i widzimy się zaraz. Zobaczcie, jaki przepiękny jest ten arbuz, więc teraz go pokroję, wiecie, w takie pasteczki, jak... <laughs> W plasterki, ale powiem, że będę przepięknie pachnie, bardzo ładny jest. To się aż to sobie siedzi na łóżku, a teraz sobie zrobimy unboxing prezentu od Tosi. O proszę, tutaj jest piękna kwiatuszkowa torebeczka. I pierwszą to jest Kinder Bueno. Kinder Bueno to jest wiele wspomnień, szczególnie na Kaszubach, jak jadłyśmy te mini. Te mini to były jeszcze ukochane, dalej.
To nie jedne.
Wiesz, jakie to jest pyszne?
Ale już tego nie jadłam jeszcze.
To jest przepyszne.
To kupiłam, ja tego nie jadłam.
To, moi drodzy, przepyszne, Jezu, ja to kocham, naprawdę. Dalej.
Don't know what is this.
Co to jest? Aloe vera.
To jest takie fajne. To jest taki żel do mycia twarzy z aloesem.
O, ej, ale fajne, moi drodzy, aloesik. I jeszcze... O, chia, papaya i liczi. No więc, moi drodzy, taki haul był z Tosią. O proszę, tutaj Tosia już jest. I wiecie, już sobie chwilę pogadałyśmy o szkołach. No a zaraz, wiecie, coś sobie zjemy i właśnie chcemy zrobić, wiecie, jakiś ten taki trend. <laughs> Wiecie, ten taki trend, co ten, co jest, że bierze się rzecz, moi drodzy, druga osoba ma zamknięte oczy i wiecie, potem, wiecie, tu będzie coś stało i będzie musiała zgadnąć, wiecie,
No bierze się rzecz. Druga osoba ma zamknięte oczy. No w sensie nie wiem, na przykład no szczotkę, no nie?
szczotkę i przed, nie wiem, powiem, że to jest, no, o właśnie, no.
I jakiś dźwięk wydaje tą szczotką. I ja jej mówię na przykład, że to jest pilot. I ona musi zgadnąć, że to nie jest pilot, tylko szczotka. No nie wiem, jak to musi.
No, to no, moi drodzy, ale to potem, no więc dziękuję, kochana, za prezencik.
No mniej więcej. No. Proszę bestii.
No, więc my idziemy.
Przygotuj się na swoje urodziny, bo to będziesz miała...
Dobrze, kochana, dobrze. A co moi drodzy, na urodziny się zdowiemy? Ale dopiero za, co wiecie, jeszcze maj, czerwiec, lipiec, dopiero w sierpniu, więc poczekamy sobie chwilę. Moi drodzy, teraz ten challenge, to się nie po tą rzecz. Dobra, zamykam oczy.
No, żebyś mi nie podglądała.
Przed chwilą grałyśmy i było ciekawie, ale ja mam pomysł na następną rundę, ale ty...
Będzie cheating. Dobra, ale bo ty lepiej znasz swoje rzeczy.
Ja tej jednej nie wiedziałam, ale dobra.
To jest absolutnie niesprawiedliwe. Dobra, czekaj, bo ja szafkę jak zwykle otwieram. No, koleżanko. Czekaj, bo muszę ją zamknąć, bo mnie... O, dobra. No to tak.
No.
No dobrze, no to ja ogólnie mam słuchawki twoje.
To otwórz je.
No, otwarłam jakby.
A zamknij.
A postukaj. A tak w górę, a w górę?
Tak w górę.
Znaczy dół postukaj. A góra? To wyciągnij teraz tą słuchawkę.
No.
I teraz tak tą gumkę, co on taką ma, tak to... No.
<laughs> Co?
No jak ona ma takie miękkie mają słuchawki, co nie? Tak to tak weź, tak to podotykaj.
Aha, dobrze, że o to ci chodzi. Czekaj, bo nie umiem jej znowu wziąć.
Ej, to jest to na stówę są słuchawki. A teraz weź tą słuchawkę, tak postukaj.
Czekaj, bo muszę... Żeby to nie wydało dźwięku, co nie chcę.
To nie są słuchawki chyba. Ej, nie, ale się... A weź teraz włóż tą słuchawkę. I zamknęłaś to.
No.
To są słuchawki.
No nie.
<laughs> To jest klam.
<laughs> Ale nie no, trochę cheating.
Ej, dobra, teraz ty...
Trochę cheating, bo zrobiłam tą, jak mówiłaś.
Bo teraz czekaj. Aha, ale dobra, nie, bo ja się tak zrobiłam. Ale ty też tak zrobiłam przed chwilą z błyszczykiem.
Trochę cheating. No, właśnie, ona mi pokazywała pudełko, że to jest niby pudełko z kosmetykami i tu... Dobra, czekaj. Tu pudełeczka, a później wzięła nagle błyszczyk.
Dobra, teraz ty wyjdź, ja mam pomysł.
Oszustwo.
Ale następną rundę.
Ale dobra, bo to jest nie fair, bo ty znasz to, ja cię kocham.
Ale nie, mam na następną rundę taki pomysł, że ty się poryczysz, ale ty nie możesz...
Ja nie zgadnę pewnie znowu.
A ty zgadniesz, dobra. Idź, kochana. Dobrze, moi drodzy, teraz jako kolejną rzecz ja bym idzie następną rundę. Ja mam taki pomysł. Ale dobra. Ej, powiem wam, że nie wiem, czy coś wziąć z toaletki, czy... Ej, dobra, weźmy Instaksa. I to będzie niby jakiś pokrowiec, nie wiem, jakieś pudełko albo taka konsolka mała. No już możesz wchodzić. Dobra, no, to zamykaj oczy, kochana.
Ale ja się boję.
Nie, ta następna runda ci bardziej dziwi, dobra.
No dobra, będę miała tak, żeby nie było.
To jest rzecz i to jest taka, wiesz, tak są takie małe konsolki do gier.
No, ale to takie jak bardziej jak Tamagotchi?
Tak jak są przed Action. No takie to ciut, takie no nie inne, tak są takie różne gierki, to jest takie, taki prostokąt, jakby takie no.
No, mniej więcej wiem.
No dobra, takie coś w stylu Tamagotchi, no może być, no.
No, to weź to postukaj. A poklikaj te guziczki. Dobra, to słuchajcie, jak jakiś pilocik. Weź to połóż.
<laughs> Dobra, to na pewno nie jest to, ale... Dobra, ty się tam nie chichraj. To będzie jakiś pilocik, kurczę.
No, no nie, ale no nie, to jest ta gierka.
Poklikaj jeszcze raz w te przyciski.
No czekaj, no. To w ten. Może jeszcze w ten. No.
Kurczę, nie wiem. A to ma z tyłu, tak jak większość tych gierek, one są na baterię, no nie?
No.
To weź otwórz tą klapkę z bateriami. Dobra, ty jesteś... Nie no ja obstawiam, że to jest jakiś, nie wiem, pilocik, ale albo do świateł, albo do LEDów.
Ale co to jest? No nie, to jest ta gierka. To był Instax. Ja to ci to otwierałam, ale się skapnęłaś.
A co ty, bo... O ludzie.
No jest fajna i fajna jest ta gierka, ale teraz... Ja idę do szkoły, dzisiaj koczek piękny. No i co, idę do szkoły, powiem wam, że teraz będą tylko 3 dni. A jutro jeszcze wychodzimy na, to była chyba lekcja o sztucznej inteligencji, coś takiego. Więc bardzo fajnie. No a co, i teraz do szkółki. Dziś tylko do 14:30, więc nawet fajnie. Drodzy, już jestem do szkoły. Powiem, że bardzo szybko minęło się, na Wosie byliśmy tak tutaj pochodzi po naszym mieście. I jeszcze przy okazji byliśmy w takim, wiecie, małym sklepiku osiedlowym. I kupiłam tam lody, bo one były pyszne. I też przy okazji też były takie lody, co one, wiecie, mają takiego kształt takiego banana. I mi się ta skórka odrywa. Ale to są po prostu lody smak dzieciństwa, powiem, że nie lubię bananów. To te lody bym, te właśnie te lody bym zjadła. Tak naprawdę taki lightowy tydzień, bo już tylko jutro. Czy jutro jesteśmy tylko na 3 lekcjach. A potem wychodzimy. No i już tylko środa.
Szybka zmiana planów i wybraliśmy się do Siris na zakupy. Ja przy okazji już zaczynam kupować outfity na egzamin ósmoklasisty i powiem wam, że w ogóle ta koszula, co wam pokazywałam na przebitce, to ja wzięłam dzisiaj L-kę i byłam, no będzie dobra, okazała się być za duża i nie było eski, bo bym chciała wziąć eskę, bo ta M-ka też była taka dosyć duża, bo to takie oversize, a eski nie było, więc pójdę jeszcze do innego sklepu. A jak nie będzie, no to najwyżej nie wiem co, najwyżej zamówię online, spodnie też kupiłam, jak wiecie, ja nienawidzę koszul. Koszule to nie jest coś, co ja lubię nosić. Ale wiecie, no to wyjątkowe 3 dni to już założę, a tu jeszcze do tego sklepu może wejdę, bo tu może będą koszule jakieś teraz, tak myślę. Więc teraz zobaczcie, w ogóle nie wnikajcie w mojego koszulkę, jak on teraz wygląda. Po tym jak mierzyłam koszulę, to on już dobrze nie wygląda. I teraz wam pokażę, co dokładnie kupiłam. Ogólnie powiem wam, że jeszcze można kupić tych outfitów na egzamin. Jeszcze jedną rzecz. Wiecie, chyba w środę wam całość nagram, jak to wszystko wygląda, więc teraz wam to tak pokażę. Po prostu każdą, po prostu wiecie, każdą rzecz. I tak, pierwszą rzeczą to jest ta koszula, którą pokazywałam. To jest ta. Taka, wiecie, taka niebieska, ona jest dosyć mega ładna. Bo ona ma taki ciekawy taki krój. Jak widzieliście na przebitce, to ona właśnie miała tak, inaczej się układała, o, może tak to powiem. No i jeszcze co to jest? Jeszcze to jest taka, wiecie, po prostu zwykła, najzwyklejsza biała koszula, jest przemiła. Ona jest taka milka w dotyku. O, proszę, tego ona się prezentuje. Taka, po prostu taka zwykła, najzwyklejsza koszula z taką kieszonką. O, tak się to prezentuje. Jeszcze wam została, jeśli chodzi o egzaminy, to tylko jeszcze jedna rzecz tutaj. I jeszcze tylko biorę sobie tę spódniczkę, spodenki, które mam. Z Zary one są chyba. I jeśli chodzi o egzaminy, też są takie po prostu zwykłe, najzwyklejsze czarne spodnie. Tutaj wiecie, mają po prostu kieszenie. Zwykłe, najzwyklejsze czarne spodnie. To nie są nic takie po prostu materiałowe, o. I teraz już nieegzaminacyjne rzeczy. <laughs> Pierwszą to jest taka koszulka na ramionczkach, taka piękna. Zobaczcie, jak ona jest prześliczna. Ona jest taką kokardką. O, taka piękna. Taka piękna, tak się ona prezentuje. Dalej, jeszcze kupiłam takie spodenki, takie różowe. Przepiękne. Czy one nie są przepiękne, takie ładne, różowe? No i jeszcze kupiłam takie Takie, moi drodzy, takie dresy. Tak one się prezentują, takie dres, takie wiecie, zwykłe rozszerzane, tu po prostu taki biały <laughs> sznureczek mają. No i jeszcze tutaj też jeszcze kupiłam dwie bluzki na ramionczka, powiem, że w ogóle nie mam takich, w sensie mam takie dwie, ale są takich grubych właśnie jak tamta z tymi kokardkami. A tu jeszcze jest taka jedna czarna, zwykła, najzwyklejsza czarna i tutaj taka jeszcze z takimi kwiatuszkami. O, taka piękna. Bardzo fajne zakupki, ale co się mówiłam, że ja właśnie nigdy w sumie nie chodzę w koszulach. Nigdy, więc sobie takie, wiecie, nowa rzecz w mojej szafie dosłownie, to wam powiem. Bo ja w sumie żadnej koszuli nie mam w szafie, to muszę powiedzieć wprost. Nie mam żadnej, ale dobra, więc prawie wszystko kupię na egzaminy. No i co? Może jakąś inną koszulę dokupię. Zobaczę. Ale jeśli chodzi o dół, to na pewno nie kupuję nic, bo mam te spodnie i tą spódniczkę spodenki, więc wszystko, moi drodzy, prawie kupione na egzaminy. A jeśli chodzi o przygotowania, to powiem Wam, że ja na razie zaczęłam się tylko uczyć do matematyki i do angielskiego. I wczoraj z polskiego, w sensie wcześniej robiłam notatki z polskiego z lektur, a teraz już takie z gramatyki i tak dalej. Ale z polskiego na razie najmniej uczyłam, najbardziej do matmy. Tak, w sumie do angielskiego w sumie testy głównie robię. Z matmy to sama chyba jakieś zadania, z Polaka to na razie zrobiłam jeden arkusz, a z matmy prawie, no dużo ich zrobiłam już, powiem Wam dużo, co nie? No, więc na razie oglądają przygotowania do egzaminów, zobaczymy, jak to będzie. No ale co? Powiem Wam, że i tak obstawiam, że najlepszy wynik będzie z angielskiego, ale potem jakbym miała obstawiać szczerze, jak wiecie, robiłam teraz sobie próbne z matematyki, to mi wyszło 70%, co nie? To chyba jest dużo, jak w porównaniu... Ostatnio na próbnych miałam 51, a przypominam, że na pierwszych miałam 30 coś, więc no, jest poprawa już, tak, moi drodzy? Więc ciekawe, co będzie z polskiego, bo się pisaliśmy teraz ostatnio w ogóle rozprawkę, a co wam powiem, że ja właśnie polski średnio, więc myślę, że no z polskiego może nie będzie najgorszy wynik, nie wiem. Zobaczymy, to się przekonamy dopiero w lipcu, jak będą wyniki. Lodzik wpadł. A akurat dzisiaj stwierdziłam, że wezmę sorbet truskawkowy, powiem, że właśnie jakoś ostatnio w ogóle jak jeśli chodzi o jakieś owoce, wiecie, właśnie arbuz, truskawki, to nagle, wiecie, taka faza na nimi przyszła. Ale dzisiaj sorbet, powiem, że ostatnio rzadko brałam sorbety, dajcie znać, czy w ogóle lubicie sorbety. A teraz właśnie tam przeszliśmy, a jeszcze właśnie tam zeszliśmy, tam właśnie tam się budują nowe budynki. I właśnie pamiętam, jak tam nagrywaliśmy, nie wiem, czy odcinek jeden jest na kanale, chyba nie, bo to nie wyszło. I jakby, wiecie, wsadzaliśmy do coli mentosy i to nie wyszło totalnie. I pamiętam, tam to nagrywaliśmy właśnie, o tam, na tych blokach, tam gdzie jest ten lód, o tam, w tych okolicach. No więc powiem wam, to się bardzo zmieniło.
No więc co, przeszliśmy się, lodzik jest, więc teraz idziemy dalej sobie jeszcze pochodzić po Katowicach, prawda, pogoda jest przepiękna. No i sobie truskawkowo też przepyszny. Teraz na balkonie i będziemy, uwaga, sadzić kolejne sadzonki, ostatnie. Ostatnie sadzonki tamte, powiem, że nawet dobrze wyglądają. Wiecie, był delikatny wiatr, więc to wiecie, tak się trochę powyginało, ale ogólnie git, więc dzisiaj w tej będziemy sadzić. Tutaj mamy truskawkę oraz poziomkę, więc teraz będziemy to sadzić w tej donicy. I wiecie, to przełożę po prostu z tego, tutaj doniczki, tylko może właśnie takie, znowu takie dołki wykopać, posadzone, co się wsadziłam. Teraz to muszę przykryć ziemią i w ogóle ta porzeczka trochę tak, wiecie, uschły te listki, nie wiem, czy je, wiecie, odrywać. No podleję to, chociaż niektóre to faktycznie są takie, wiecie, że faktycznie takie trochę, no, średnie. Właśnie też takie te listki tam na dole, więc chyba powiem, że też jeszcze podrywam. I tu w ogóle już są takie owocki takie małe. O, a tu zobaczcie, jak pięknie to wygląda, naprawdę prześlicznie. Więc idę teraz posadzić obok agrestu i porzeczki. No więc teraz tak to się prezentuje. O proszę, tutaj piękne. Właśnie to jest agrest, a tu jest porzeczka. Ale powiem, że no całkiem ładnie to wygląda. Taki posadzony, teraz czekamy, moi drodzy, na efekty i zobaczymy, kiedy będą mieć już pierwsze owocki. Dzisiaj mamy, uwaga, czwartek, czyli wolne. Oficjalnie już zaczęliśmy majówkę. No i ja stwierdziłam, że wam już dzisiaj pokażę moje outfity, jakie będę miała na egzaminy. I tak się prezentuje pierwszy outfit. Tutaj mam taką, wiecie, po prostu koszulę zwykłą niby, ale on tu takie wiązanie z tyłu, to też można iść do przodu. I do tego są takie czarne, długie spodnie. Nie, babci nie będę miała, spokojnie. Ale tak się prezentuje, no to też ma takie kieszenie. Powiem, że fajne jest. I też ta koszula ma taki przemiły materiał. Więc to jest, moi drodzy, outfit numer pierwszy. Ale włosy chyba sobie zrobię raczej takie związane. Ale ogólnie powiem, że bardzo ładne są, mi się podoba. Więc teraz wam pokażę drugą opcję, tylko zmienię po prostu górę. No i teraz, moi drodzy, mamy drugi outfit, w sensie tylko zmieniam po prostu górę. Tylko w tej koszuli jest taki minus, że mam taki duży dekolt, więc po prostu po to sobie dam, wiecie, taką koszulkę na ramionczkach tylko. I tak to się prezentuje. Powiem, że ta koszula mi się bardzo podoba, bo ona nie jest taka prosta, takie zmarszczenia tutaj ma, widzicie to? O, bardzo fajnie to wygląda. No i tylko te same spodnie, co przed chwilą miałam. O, tak to się prezentuje. Ten outfit według mnie jest najpiękniejszy chyba. Albo właśnie nie wiem, czy to założyć z tymi spodniami, czy jeszcze drugą opcję teraz pokażę. Ale naprawdę bardzo ładnie to się prezentuje, więc taki jest drugi outfit. Outfit numer 3. Tak naprawdę ta koszula od tej pierwszej różni się tym, że ma po prostu jest z przodu kieszonkę i tutaj ma takie srebrne guziczki. No a do tego zamiast spodni tym razem są spódniczko spodenki. Tak to się prezentuje i powiem Wam, że nie wiem, tą koszulę tak zostawić, czy tak to jakoś. Nie wiem, to zobaczę, powiem Wam. Dajcie znać, która według Was jest lepsza opcja, ta, taka. Czy taka, wiecie, wyciągnięta, dajcie znać. No i to jest ten outfit numer trzeci. Właśnie buty, jak mówiłam, będą adidasy, szare założę albo te białe. No i tak to się prezentuje, powiem Wam.
Ale szczerze mówiąc, najładniejszy był ten drugi. Dajcie znać, który Wam się najbardziej podobał, bo tamta niebieska koszula tak się trochę wyróżniał. Wiecie, kolorami. O. No ale też jest fajne. O, proszę. No i tak też taki ładny, więc dajcie znać, który Wam się najbardziej outfit podobał. Bo według mnie chyba ten drugi będzie każdy miał w sobie coś fajnego. Więc moi drodzy, to są outfity na egzaminy. Tak, na egzaminy. Więc to teraz sobie poczekałem na razie do 13, niektóre do 14, a jeszcze do 15 maja. Zobaczę, co jeszcze kiedy ubiorę. Też myślę, że to kolorowe chyba na matematykę, moi drodzy, taka kolorowa tam wejdę. Nie no, ale tak, więc tak się prezentowały outfity. Dajcie znać, który Wam się najbardziej podobał. Ósmoklasiści, dajcie znać, jak tam przygotowanie do egzaminów. Powiem Wam, że mi dobrze, na razie tylko robię powtórki z matmy, z Polaka lektury powtarzam, a z Angola to w sumie, nie wiem, jakieś słownictwo właśnie na tego maila, czy tam bloga, zależy co będzie. Tak, już mamy za 2 tygodnie we wtorek egzaminy, więc teraz ostatni tydzień i potem egzaminy, więc co, moi drodzy, ja się z wami żegnam w tych outfitach do egzaminów i tak za niedługo się będziemy widzieć w tej koszuli, albo w innych, ale to za 2 tygodnie, czyli tak naprawdę nie w tym vlogu co będzie, tylko to jeszcze w następnym. Więc ja się z wami żegnam, życzę wam miłej majówki i widzimy się za tydzień. To na razie, pa!